Rewolucja w Ekstraklasie, Skorża pokonany przez Guardiolę, a także Krychowiak w Barcelonie. Zapraszam na podsumowanie newsów z ostatnich dni. Rewolucja w Ekstraklasie. Podczas spotkania przedstawicieli klubów z Ekstraklasy aż 16 przedstawicieli z 18 klubów wyraziło chęć zlikwidowania przepisu o młodzieżowcu. Jedynie Lech i Puszcza dążyły do tego, aby ten przepis podtrzymać, ale w zmienionej formie, o której opowiem za chwilę. Przypomnę może, przepis ten obowiązuje od sezonu 2019-20 i każdy klub według niego jest obowiązany do wystąpienia dozwolonej liczby młodzieżowców przez 3000 minut. Jeżeli klub tego limitu nie wyrobi, niestety otrzymuje karę. Lech i Puszcza dążyły do tego, aby te kary zamienić na nagrody dla klubów, które zrealizują te 3000 minut. Jedynie z tego co wiemy, to sprawa ma być rozwiązana do końca roku. Przedstawiciele PZPN-u twierdzą, że decydujący będzie tutaj głos klubów. Maciej Skorża przegrał z Guardiolą. Jego Urawa Red Diamonds niestety uległo Manchesterowi City 3-0. No przewaga City była po prostu przygniatająca. Do 45 minuty zespół Skorży bronił się dość dobrze. Niestety jeden z jego zawodników skierował piłkę do własnej bramki i to otworzyło worek z bramkami. W 52 i 59 minucie padły jeszcze bramki na 3-0 i w zasadzie to one ustaliły wynik spotkania. Przygoda Skorży z Urawą dobiega końca. Jeszcze został mu jeden mecz o trzecie miejsce w klubowych mistrzostwach świata, a po meczu o trzecie miejsce Skorża opuści Urawę. Ktoś w Mundo Deportivo upadł wczoraj na głowę i stwierdził, że Krychowiak będzie idealnym kandydatem do zastąpienia kontuzjowanego Gaviego w Barcelonie. Dziennikarze, bo takich nazwiemy roboczo, twierdzą w Mundo Deportivo, że Krychowiak jest idealnym kandydatem dla Barcelony. Po pierwsze ze względów finansowych, po drugie, no zna ligę hiszpańską i dobrze się w niej czuje. Lub czuł kilka lat temu. Na szczęście wymienili też jeszcze kilka innych nazwisk, dokładnie 6, tylko i wyłącznie po to, żeby się zabezpieczyć przed tym, że któreś być może trafią. No plotka puszczona zupełnie z kapelusza. Rok temu Szymon Marciniak poprowadził finał Mundialu i finał Ligi Mistrzów. W międzyczasie wpadł do Mentzena, ale to nie o tym. W tym roku Polak został kolejny raz wyróżniony. Marciniak posędziuje finał klubowych mistrzostw świata, tego samego turnieju, na którym Skorża będzie walczył o trzecie miejsce. Jednak Polak będzie sędziował mecz Manchesteru City z Fluminense. Jest to ostatnia taka edycja turnieju, potem on zniknie na rok, a za 2 lata powróci w USA i na turnieju zagrają już 32 drużyny. No i taka smutna wiadomość na koniec. W niedzielę wieczorem dotarły do nas wieści o tym, że Janusz Filipiak zmarł w wieku 71 lat. Były prezes Cracovii, no, rodzinie składamy kondolencje. Tutaj tylko dodam od siebie, że 6 listopada kompetencje prezesa po mężu przejęła jego żona Elżbieta. A w tym odcinku to tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się już jutro. Trzymajcie się i do zobaczenia.